Oho, oho, au! O kurwa.
Kurwa.
Ale jak ona ci nic nie robi!
No ale nie mogę podejść. Kurwa!
Ja pierdolę, kurwa! Dramat w trzech aktach, kurwa.
No. Znowu ta kurwa.
Ale jak się tam drepczesz fajnie, kurwa.
<laughs> Niestety. Nie ma.
To mają go w czeskim szachu. Aha. Tankuj, tankuj, ten creep to jest nasza jedyna nadzieja.
Tego.
<laughs> No co?
Tak, creep żyje.
Żyje, hero. O Jezus, znowu ta kurwa.
O kurwa.
No jeszcze ona mi bandaże niweluje, no przecież to jest kurwa głupie.
A w jaki sposób ty od niej giniesz, to jest temat na osobny film, kurwa.
Jebana. No.